Siema, siema, tutaj Kungu, witam was. O, w dupę mać! W kolejnym odcinku z Tribes Ascend. Dzisiaj jest znowu ze mną Kaczor.
Jak zwykle super intro, siema.
No widzisz. I no i ciskamy następny odcinek. Ja tutaj już mnie frajer jakiś próbuje ubić, ale ja dzisiaj mam dobry dzień. Pocisnę go.
O, Blue Plate Special. <laughs> Się to nazywa skill.
Cholera. O, w dupę, ja zaraz, on mnie zaraz zabije.
To się nazywa skill.
<gasps> Nie, nie, zabił mnie, ale to dlatego, że ja zaczynałem nagrywanie, to wszystko dlatego.
Mhm, mhm, zwalaj na mnie teraz.
Dlaczego na ciebie?
Na nagrywanie powiedziałem.
Lol. Serio powiedziałeś na nagrywanie? Zrozumiałem, zwalaj na mnie teraz, ale okej.
Nie, na nagrywanie. <laughs> Ała.
Widzisz, masz karę za niewyraźne mówienie. R G, sorry.
<laughs> W świetnym momencie po prostu.
Ja.
Dobra. Już coś od ciebie chcą? Słyszałem.
No, niestety. No,
Nie musisz wyjść z psem. O.
nie, wychodziłem dopiero co. Więc akurat nie to. Y, pf, y, y. Giń. Tutaj jest ich dwóch. Nie, nie, nie. Noż co za lamus. Przyszedł i bez żadnych konsekwencji. O kurna masz, coś mi nie idzie w tej rundzie. Zginąłem już dwa razy, a nikogo nie zabiłem. Ale dobra, to jeszcze nie koniec. Ciskamy teraz. Już teraz pocisnę tak, że, że się zesrają wszyscy. Wszyscy się zesrają, łącznie z tobą. Też się zesrasz.
Oko. Może przyniosę ze nocnik, nie wiem.
<laughs> No, możesz przynieść. Może się przydać, jeśli nie chcesz srać w gacie. Albo na, na, na krzesło, czy coś. Ho, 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 ho. Zabiłem wreszcie.
Te czterech było na mnie, no co to jest? Czterech na jednego to jest O P.
Ty, my przegrywamy, tak to nie może być.
No to dlatego zmieniam na granatnik teraz.
<laughs> Kupię sobie spinfusora. Widzisz, jak to dobrze było? Survivalist. O, w dupę, tutaj trzeba tyk tak galacticala.
No, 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 no.
Zginę tu. No ten jeden typo mnie cały czas bije. Pomocy. A, gunwo. Nie, teraz był, zabił mnie inny. O, widzę, że tyś to pierwszy. Bo już masz siódme, a ja nie, to dlatego.
Teraz. <laughs> O, headshot.
Jep. Jep.
Rakieta do mnie leci. Ciekawe skąd.
No i chyba źle rzuciłem.
A, stąd.
O, mamy flagę, super, ale ja nie mam żadnych killi. O, w dupę, co to było? Nawet nie strzelali do mnie, ja pierniczę. Ja nie, ja chyba miałem full życia. O, teraz się zemszczę, szmato. Zespawnowało mnie dokładnie koło tego, który mnie zabił.
Ojej. No to przykre. Dla niego.
No niekoniecznie. Znaczy, dla niego na pewno, tylko dla mnie też może, bo tutaj mi się gościu wpieprza, ale nie, nie ukradł mi, mam revenge'a.
A do mnie to cały czas lecą rakiety, kurde.
<laughs> No jak żeś wymyślił, że granaty to rakiety, to teraz się mszczą rakiety, ale chodzi o to, że rakiety się mszczą, bo uważają, że, że granaty to takie odłamki.
Nie, nie o to chodzi teraz. A, no tak. Takie, to, to nie to takie, takie po prostu uważają się za lepsze.
Takie wiesz. No tak, o to chodzi. Jeżeli nazywasz granaty rakietami, one się denerwują i teraz wszystkie się na tobie mszczą.
Hmm? To, to jest całkiem możliwe, trzeba by to sprawdzić. Zróbmy badania.
Przeprowadzić badania naukowe, no. Cholera, trzech mnie bije.
Kurde.
Pomocy!
No, napisz taką książkę, relacje między rakietami a granatami.
Będę miał miliardy z tych sprzedanych egzemplarzy. Pomocy, no! <laughs> Zginąłem. No nie idzie mi w tej rundzie, no nie idzie mi w tej rundzie, no.
O nie. Nie idzie, nie idzie.
No nie idzie. O, ja tutaj się zemszczę. No joy. Pozdro. O, tu se stanę.
W sumie nie robi.
Albo nie, bo już mnie zaraz zabiją. O, rakieta we mnie leci. A!
<clears throat>
W dupę. Ja zginę znowu. Ja pierniczę, oni chodzą takimi grupami, że ich się nie da zabijać.
To nie.
Wszyscy się trzymają razem.
<laughs> Tak, Galactical.
Wszyscy się cholera trzymają razem. Znowu jest tu czterech. Weź tu galaktikalem walnij, a nie.
Pięćdziesięciu. Czekaj, ja tu gonię takiego, a nie, dobra. To już go mam w dupie. A tutaj, tak? Koło flagi. Dobrze.
Zabije mnie ten gościu z flagą. No ja pierniczę, ale wstyd. Gościu z flagą mnie zabił, nawet go nie trafiłem.
Tak, nie trafiłem tym Galacticalem.
Mm. Ja zaraz będę miał, to ja trafię.
Tak jest.
<laughs>
<laughs> Super partia.
No cóż.
Ta. O, zbugowały mi się teksturki.
<laughs> Cóż, zaraz się odbagują.
Nie wiem, gdzie jestem. Ale to jest śmieszne, bo jestem w takich ścianach.
<laughs> No wiem, widziałem to nieraz. O, w dupę. To był orbital?
Jup. Bo było takie...
Nie trafili. No właśnie, nie trafili nim.
To zalamy. Jak można, te orbitalem to już naprawdę trzeba być talent.
No.
Tak! Giń! Giń!
Ła, dobra.
Rage, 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 jest rage. Dobrze.
Dobra, już w sumie mogę taktikala gdzieś walnąć. Ja nie wiem, ja mam ci go pomagać tam bić, czy nie?
Co?
O, w dupę. Rakiety. Aaaa! Oberwałem rakietą strasznie mocno. Ała. Zginę, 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 nie! Nie!
<laughs> Nie zginąłeś, bo jak ci go zabiłem.
Pomocy. Dzięki, tylko i tak jestem w dupie. Wszędzie, wszędzie na mnie patrzą.
No jak...
O, życie mi się odradza. Szybko zbierać. Dobra, już mam full. Gites. Uratowałeś mi życie, dziękuję.
O! Koniec. Pierwszy raz. Super. To będzie tragiczny odcinek.
Oj ta.
Mamy flagę.
Chcę go zabić, no.
Ale nie ma. Zabijanie jest tylko dla premium.
Ja mam premium. Dostałem z YouTube'a.
YouTube nikomu nic nie daje.
Jak nie? Daje mi premium do Tribes. Mogę zabijać.
Jest.
Nie widziałeś w poprzednim odcinku, jakie rampage. O kurde, jak go wziął z noża, jakie to było ładne. Tak w powietrzu.
Wow.
Ho, ho, ho. Ammo, gimme ammo. No cholera, nie mogę go trafić.
Ale... Panie, przegramy.
Umrzyj.
Cholera.
Killing spree, W T F!
No co ty?
Co? A już nie.
Nice.
<laughs> Już nie, już nie, już się skończyło.
<laughs>
Patrz jak lamią te trzydzieste, dwudzieste czwarte, dwudzieste siódme po dwanaście kili tylko.
Tak dużo. Ja mam osiem. Ty też masz osiem.
Dobra, cicho, ja też.
<laughs> No właśnie.
To jednak nie znaczy, że oni lamią, no. Choć ja też. Ale w mniejszym stopniu.
No cholera, nie, nie zużyłem mojego taktikala. Znaczy galaktikala.
Czas bać.
Hmm. Co robimy?
Minuta ciszy dla ofiar.
Na, nagrywam jeszcze jeden? Nie no, w sumie ten to trwa dziewięć minut, to trzeba więcej. One more, one more battle.
Okej, okej. Ale zaraz wrócę.
Ok. Przejrzyjmy tutaj sobie. Ale oczywiście, no nie ma nas tutaj, jesteśmy zbyt słabi, żeby tu być. Jestem w ogóle jeszcze pod kaczorem, ale wstyd. <laughs> Jak mi tutaj trzysta punktów zarobiłem zajebiście. Ach, potrzebuję dwadzieścia jeden teraz na Spinfusora, <laughs> więc pozdro. No cóż, dobra, mecz się zaczyna, jesteś?
Okej, jestem z potworem.
Z potworem, o kurde, jakim.
Jestem, jestem. Nie wiem, jaki to jest tam. Night Patik.
Dobrze. Lubię tę mapę. Gimme Blood Eagle.
Yeah.
Loadouta A. I ciskam, ale rozwalamy ich w dziesięć minut, bo ja nie mam czasu.
Ale Bladek jest tego. Nie, masz dużo czasu, masz dużo czasu, masz dużo czasu.
No nie, bo jestem umówiony na przed czternastą, a nie wiem, nie wiem kiedy to jest przed czternastą.
Przed czternastą to jest pierwsza dziesięć. Już się spóźniłeś.
Cholera. Ej, tu ich nie ma. Pojechałem troszkę w złą stronę. Ups. O, tam jest flaga. No to... Mm. Wow! Ale to był Orient.
To za debil.
O, trafiłem go. Heh, on ma spinfusora i nawet mnie nie trafił. Lamus!
No bo z Spinfuserem ciężej niż granatnikiem.
Ale, no, to co?
W sumie, no tak.
W sumie dlaczego ciężej?
No dla mnie ciężej. Aftermath.
Przecież on leci dalej i w ogóle lepiej.
Ale lepiej, bo... Ale wiem, ale po linii prostej.
I po linii prostej. Skurczybyk.
Właśnie dlatego mnie to denerwuje.
No to jest właśnie łatwiej trafić, jak leci po linii prostej.
<laughs> Ja nie umiem na razie tym grać. To jest prawda.
I nie grasz tym?
Nie no, gram, gram, gram.
O, cholera. A nie, w sumie nie wiem, czy go uratowałem, czy mu sksułem.
Jak, ja, jak nie będę grał, to się nie nauczę, nie?
No coś w tym jest.
Dobra, zginęło.
Zginęło? Ono?
Tak, ono. No co, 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 no jak pedała nazwiesz?
<laughs> Coś w tym jest.
O panie, tam prde, co naprawdę zabił mnie z pierwszego granatnika, boż.
Mm, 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 mm. A, fajnie, że tyle do niego szedłem. Wow, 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 wow.
Też widzę. Na koksie Spinfusor.
Ho, lamus. Jeszcze jak zginie.
Znowu leci do mnie rakieta. Boże.
Haha, lamus. Gdzie?
Nie ma takich rakiet. Nie.
To jest niszcz.
Boże, jak mam te denerwuje te Doombringery. Po co to ktoś wymyślił? W ogóle nie powinno być tu pocisków samonaprowadzających. Nie!
Dlaczego?
Nie. Bo ja mam Spinfusora, to mogę go zestrzelić, bo yy, z karabinka to prosto.
Tak są słabe. No to z karabinka zestrzeli.
Nie mam, nie mam karabinka, bo mam Spinfusora i Tampera, no.
Zestrzel. Aha, racja. Racja. O, shit, w dupę.
Tam jest frajer jeden.
Zginąłem, a to mi się nie podoba.
Fuck, się przesunął, przesunął się, no przesunął.
No i dostałem asystę pośmiertnie.
On się przesunął!
Co się kto? Co?
Pa, nieważne, ale się przesunął.
Ha, dobra.
<laughs> Nie może się przesunąć, on to nie ma premium, nie może się przesunąć.
O, dobra, zabiłem. Zabiłem lamusza. O nie, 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 nie. Giń. Ty nie. Ty się tutaj nie odrodzisz. O, w dupę zginę. Samobójstwo! Ale zabiłem? No jak to nie zabiłem? O, on mnie zdążył zabić. Ja pierniczę. A, a to mój granat go nie zabił? A ty, ty też masz suicide'a?
Co ja?
Nie masz suicide'a?
Nie mam.
A nie, racja, bo to przecież było, że ty zabiłeś kogoś jakby czaszką, czyli taktikalem, nie? O, w dupę, gdzie ja wbiłem w ogóle?
Nie.
Co ja tu robię? Pomocy.
No, nie rzucałem tych taktykali. O co ci chodzi? Co ty pierdzielisz w ogóle?
Galacticala? Czy że, czy że co? No bo zabiłeś...
Nie, no też, ale to chodzi o to, że ja nikogo nie zabijałem tym galaktikalem.
No to przecież kurde, co, co to było, że trafiłeś...
Czaszka to kill po prostu.
Nie.
Tak.
Jak to?
<laughs> Sam się zabił.
Przecież masz tu zwykle z czegoś, nie? Na przykład ze Spinfusora to jest Spinfusor.
Ja tam ze Spinfusora zabijam i nie ma.
Tak? Czy Spinfusor ma czaszkę? O, double kill! Triple kill?
Mam triple killa chyba.
Pentakill od razu.
Triple killa mam. Hehehe. O, zginąłem. <laughs> Flag, ale zap...
<laughs> Killing spree, bro.
Ale ja miałem triple killa, stary.
Classic spree.
Triple kill!
Ale się waliłem. O mordę. Ja teraz uciekam, ratuję swoje killing spree.
Huhu. A ja mam strasznie dużo medali.
Medalista.
Hehe, no. O shit! Ja. Oni się wszyscy kampią tutaj i nie mam gdzie, gdzie zużyć moich galaktikali.
<laughs> Ha. <laughs> Ryjem do rakiety stanąłem, super. Chciałem ją zestrzelić.
Nie no, w sumie.
Orbital! I po moim killing spree.
A! Nie wiem, cholera. Nie trafiłem. A, trafiłem. Git. Wow.
Dobra, ale się, ale, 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 ale się złolowali, kurde, na środku strasznie.
Rzuciłem dwa granaty i oboma trafiłem, ale w wieżyczkę. O, w dupę. No właśnie, skurczybyki. Kamperzy.
Łykajcie rakiety.
Ja też im tam wrzucam, tylko że ostatnio trafiłem tylko działko. Ale zawsze jedno działko mniej.
Ja, ja, się, ja siebie trafiłem przed chwilą.
<laughs>
<laughs> Się odbiło. Taki przypadeczek.
O, revenge, szmato.
Czyszczę? Dobra, nie ma.
O fuck.
<laughs> Był niewidzialny, lol.
<laughs> Hehe. Dobra, przydałoby się zająć ten środek, bo te lamusy się tutaj bunkrują zaraz. A!
Ho, ho, flag killer. Mam flagę, mam flagę, mam flagę, mam flagę.
A ja nie wiem, gdzie wzywać taktikala, ja pierniczę. A my to przegramy.
Wiem.
Trzymaj flagę, stary.
Poddaję się. Poddaję się. Nie żartuję. Ja się nigdy nie poddaję. Ale zaraz upuszczę, więc bo...
Ło, dobra. Znowu kurde na środek się powbijali. Szmaty. Ło, dobra, zabiłem kogoś.
O kurde, no gra, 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 o, gra mi się zacięła, dupa.
No co ty?
No bez kitu.
I co teraz?
Ale muszę wyjść, bo inaczej, inaczej nie tego.
O, killing spree! No cóż, i tak się zaraz kończy runda, więc stary. Już... Już nie wiem, może poczekaj bez wychodzenia i ten. I dostaniesz przynajmniej... Aha, już jesteś offline.
Już i tak wyszło. O.
Dostałbyś może jakieś punkty czy coś, nie wiem.
Eee, tam i tak przegraną to mało.
No coś w tym jest.
Przegraliście już?
Jeszcze nie. <laughs> Trzymamy się, sześciu nas zostało.
Kurde, szybciej.
O! Nie! Suicide granatem! Ja pierniczę! Erg. Ach, nie zdążyłem. Chciałem taktikala, bo jeszcze mnie stać na dwa taktikale. Ale... No nie była to w sumie aż taka zła runda. W sumie pod koniec. szesnaście dwa siedem mam staty.
Dobra, super partia.
I mam triple killa. Mhm.
Uuu, a pentaki na komputer.
No właśnie fajnie było tutaj pocisnąć pentakill.
Eee,
No cóż. Dobra, no to mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, pomimo, <laughs> nasz, pomimo przeszkadzania niestety, ale <laughs> jakoś tam, jakoś wyszło właśnie życie.
trudne życie.
Więc no, wielkie dzięki za oglądanie, na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku, siema.
Nara.
No yo.